Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w podcaście Montessori na luzie. Z tej strony Ania Karpińska, czyli właścicielka Wielkich Lekcji na Instagramie, na Facebooku, na TikToku, <laughs> na YouTubie, na Spotify'u, w sklepie i na blogu. Tam mnie znajdziesz na wielkie lekcje kropka p l. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z tematem gotowości szkolnej. Kwiecień to jest taki miesiąc, kiedy ta gotowość szkolna powinna zostać przez nas, nauczycieli dzieci sześcioletnich, wykonana, a także do końca kwietnia mamy termin do tego, aby rodzicom przekazać opinię o gotowości szkolnej jego dziecka. Dlaczego, dlaczego powinniśmy w ogóle wykonać tę, tę diagnozę? Ponieważ jesteśmy zobowiązani. Rozporządzenie M E N z dnia siedemnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie zasad udzielania i organizacja, i organizacji pomocy psychologiczno-pedagogicznej mówi o tym, że należy właśnie tę diagnozę przeprowadzić. I tę diagnozę gotowości szkolnej przeprowadza się w dwóch etapach. I chcę Tobie opowiedzieć dzisiaj trochę o tym, jakie obszary są badane właśnie w tej gotowości szkolnej, ale także po co to się robi. Tak naprawdę pierwszą diagnozę robi się do końca października roku takiego zerówkowego naszego ucznia, tak zwanej zerówki, czyli rocznego przygotowania przedszkolnego. Niezależnie, czy to jest roczne przygotowanie w przedszkolu, czy jest to roczne przygotowanie w szkole, to tak czy inaczej jesteśmy zobowiązani do tego, aby taką gotowość szkolną przeprowadzić. I tutaj my jako dorośli, czyli dyrekcja, ale także nauczyciele i rodzice, mamy pewne swoje obowiązki. Dyrekcja ma obowiązek przypilnować właśnie tego i pilnować terminów, aby gotowość szkolna została przeprowadzona w dobrym terminie, aby rodzice otrzymali również taką informację. Nauczyciele mają obowiązek przeprowadzić taką diagnozę, a także wysnuć wnioski odpowiednie, a także sporządzić, można powiedzieć, na piśmie opinię, którą później przekażą rodzicom. Natomiast rodzice mają swoje obowiązki także, czyli po otrzymaniu takiej opinii, takiej diagnozy są zobowiązani do tego, żeby udzielić dziecku pomocy lub zorganizować taką pomoc w zakresie, w którym jest to potrzebne. I teraz być może moje zdanie będzie niepopularne, jeżeli chodzi o, o diagnozę gotowości szkolnej, natomiast uważam zdecydowanie, że ważniejszą diagnozą jest ta pierwsza, a nie ta druga. Dlaczego? Pierwszą diagnozę przeprowadzamy właśnie, tak jak już mówiłam, do końca października i to, no powiedzmy, nawet jeżeli to się przeciągnie na, do, troszeczkę do, do, na część listopada, to też jeszcze tragedii nie będzie. Natomiast Kiedy mamy dzieci, które znamy już od przedszkola, na przykład, bo one chodzą ileś tam lat już do naszej grupy i są w grupie mieszanej wiekowo, albo my idziemy razem z dziećmi w przedszkolu, no to mamy bardzo dużo obserwacji. Gorzej jest, jeżeli pierwszy raz dostajemy takie dziecko, no to w ciągu dwóch miesięcy musimy zaobserwować pewne rzeczy, które będziemy oceniać w gotowości szkolnej. Natomiast ta pierwsza ocena bardzo dużo może nam wskazać, ponieważ z tych badań, które będą przeprowadzane, z tych różnych zadań, testów, kart pracy i tak dalej, które się tutaj zawierają, my wnioskujemy, w jakim zakresie dziecko ma trudności, co należy nadrobić przez kolejne miesiące. Dlatego uważam, że ta diagnoza pierwsza jest o wiele bardziej potrzebna, ponieważ ona wyznacza kierunki nie tylko nam, nauczycielom, ale też rodzicom. Bo jeżeli na przykład dziecko ma w sferze społecznej y, trudności, to my będziemy robić dużo rzeczy w szkole oczywiście, natomiast tutaj warto by było, żeby dziecko też na przykład zaczęło uczęszczać na tusy, czyli na trening umiejętności społecznych. I często takie, takie zajęcia odbywają się poza szkołą, więc tutaj wskazania dla rodziców też są ważne, aby wyrównać szanse dziecka właśnie w edukacji szkolnej. Bo po co my robimy tą, tą diagnozę? Żeby stwierdzić, czy dziecko jest gotowe już do tego, aby pójść do szkoły, czy nie. I teraz, jeżeli dziecko czyta, pisze, liczy sprawnie, nawet mnoży, to to nie jest oznaka gotowości szkolnej. Dużo bardziej ważne jest to, żeby dziecko emocjonalnie było gotowe do pójścia do szkoły. Do tego, żeby podjąć za chwilę takie obowiązki dziecka szkolnego. Dlatego uważam właśnie, że ta pierwsza diagnoza jest o wiele bardziej ważna i warto tę diagnozę pierwszą również przekazać, chociaż w takiej skróconej formie, wyniki tej diagnozy dla rodziców ze wskazaniami dla nas, dla placówki, ale też dla rodziców, co rodzice mogą zrobić, jak wesprzeć dziecko, żeby ono było, miało lepszy start w szkole. Także to są nasze obowiązki dorosłych, które, które powinniśmy wypełnić, tak? Czyli i dyrektor ma swoje obowiązki, i nauczyciel, i rodzic. A głównym naszym celem jest to, aby dziecko jak najlepiej było przygotowane do, do edukacji w szkole. Oczywiście, jeżeli stwierdzimy, że te zakresy, w których badamy dziecko, są na tyle poważne, znaczy może nie zakresy, tylko wyniki tych, tych badań są na tyle poważnie zaburzone albo nierównomiernie, to możemy też wnioskować rodzice w zasadzie o odroczenie obowiązku szkolnego i wtedy dajemy dziecku kolejny rok na to, aby było przygotowane do szkoły. I ja Wam teraz powiem o takim, takich przypadkach, z którymi ja się spotkałam.
Jak zapewne wiecie, przez wiele, wiele lat byłam też dyrektor, dyrektorem, wicedyrektorem, także metodykiem i różnymi tam innymi rzeczami się zajmowałam. I był taki czas, kiedy do szkoły trafiły dzieci. Rodzice przyszli zapisać pięciolatki do szkoły, słuchajcie, do pierwszej klasy. I wtedy zadziały się różne rzeczy. Niekoniecznie to było przedyskutowane w gronie, można powiedzieć, przyjmujących do, do szkoły takie dzieci. I te dzieci rzeczywiście na krótki moment <laughs> były w pierwszej klasie, natomiast później szybciutko zostały przerzucone z powrotem do zerówki. Dlaczego? Dlaczego w ogóle rodzice tak pomyśleli? Dlatego, że dziecko w miarę dobrze czytało, to nie było jeszcze, słuchajcie, pięciolatek w klasie pierwszej. No jakby dla mnie to w ogóle <laughs> w jednym zdaniu nie powinno w ogóle funkcjonować. Natomiast takie rzeczy też się zdarzają, dlatego uczulam Was jako specjalistów, ale też jako rodziców, żeby nie popełniać takiego błędu. Dlatego, że dziecko, nawet jeżeli w miarę sobie radzi z czytaniem, jest ciekawe świata i dobrze liczy, czyli poznawczo bardzo dobrze funkcjonuje, to zazwyczaj u takich dzieci emocje idą nierównomiernie do poziomu rozwoju poznawczego, czyli emocjonalnie takie dziecko nie jest jeszcze gotowe na podjęcie wyzwań, które czeka je w szkole i niezależnie czy to jest szkoła Montessori, czy to jest szkoła alternatywna, czy to jest szkoła systemowa, to bardzo często takie dziecko pod presją, że coś trzeba zrobić w określonym czasie, że coś w ogóle trzeba zrobić, albo w momencie, kiedy doznaje porażki, to takie dziecko emocjonalnie niestety nie daje rady. Jaki jest tego efekt? Bo ja jeszcze byłam, słuchajcie, też odpowiedzialna za edukację domową, za też dzieci starsze. I miałam do czynienia z rodzicami z różnego, można powiedzieć, pułapu wiekowego. Dlatego później, jak, jakie są konsekwencje? W klasach jeden trzy nawet takie dzieci sobie całkiem dobrze radzą. Natomiast problemem jest klasa czwarta i klasa siódma, bo jeżeli dziecko emocjonalnie nie jest gotowe, to nawet jeżeli by było najbystrzejsze na świecie, to w pewnym momencie emocje nie pozwolą mu poznawczo iść dalej. To znaczy, że yy, później rodzice przychodzą, część przychodzi, a część nie i ma te problemy też później z dzieckiem w domu i to bardzo mocno też wpływa na poczucie własnej wartości dziecka, na jego zasoby, na to, jak ono funkcjonuje też w domu. Później rodzice przychodzą, słuchajcie, i pytają, łapią się każdej możliwości i pytają, czy można coś zrobić, żeby to dziecko odroczyć. I wtedy w edukacji domowej, mimo tego, że to jest bardzo fajne i przyjazne dla dziecka często środowisko, no to odroczenie takiego dziecka, czyli jakby zostawienie dziecka na drugi rok w klasie jest bardzo trudne. Uwierzcie mi, jest to trudne. Oczywiście wiadomo, jak ktoś chce znaleźć sposób, to i tak znajdzie, natomiast formalnie nie ma takiej możliwości. Natomiast Niezależnie od tego, czy dziecko jest w edukacji domowej, czy w szkole, to zostanie na drugi rok w szkole, tak, powtarzanie klasy w wyższych już klasach może niezbyt dobrze wpływać na samoocenę naszego dziecka, ale też na relacje z rówieśnikami. I o ile w szkołach Montessori na przykład dzieci mają grupy różnowiekowe, czyli często jest tak, że na przykład dzieci od czwartej do szóstej klasy mają swoje, swoje grupy, no to nie odczują tego aż tak bardzo. Natomiast są też szkoły takie, gdzie dzieci muszą zmienić całkowicie grupę, żeby zostać na rok dłużej w klasie. Dlatego warto jest zastanowić się i warto podejść do tej oceny gotowości szkolnej dziecka naprawdę sumiennie, żeby uniknąć właśnie takich sytuacji. Bo to jest nic przyjemnego ani dla dziecka, ani dla, dla rodziców. Lepiej zostawić, ja tak uważam przynajmniej, lepiej zostawić dziecko rok dłużej w przedszkolu albo wydłużyć mu etap tej edukacji wczesnoszkolnej niż później. Ja osobiście też mojej córce wydłużałam etap edukacyjny. Moja córka dwa razy robiła trzecią klasę, ale nie było to dla niej takie bardzo obciążające z tego względu, że właśnie cała jej grupa praktycznie została, tylko niektóre dzieci poszły dalej, bo była w grupie mieszanej wiekowo. Natomiast uważam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć, z tego względu, że ona emocjonalnie nie była jeszcze w ogóle gotowa. I poznawczo być może pewnie dałaby sobie radę, natomiast emocjonalnie absolutnie nie. Dlatego warto tutaj podejść do tego rzeczywiście tak sumiennie, bo to nie o nas chodzi i to nie chodzi o nasze przekonania na temat powtarzania klasy, tylko chodzi o to, żeby dziecko miało dobry start. A ten dobry start jest mu potrzebny po to, żeby w pierwszych miesiącach odnosić sukcesy. Bo jeżeli dziecko będzie od samego początku ponosiło trudności i porażki, to zrazi się całkowicie do całej nauki w szkole. Po to jest nam potrzebna właśnie ta gotowość szkolna, emocjonalna również, zwłaszcza bym powiedziała, bo wszystkiego można się nauczyć, tak? I to jest nasza rola dorosłych, aby, aby o tym pamiętać i zapewnić dziecku jak najlepsze warunki do edukacji szkolnej. No dobra, ale słuchajcie, jakie obszary my będziemy badać? Na pewno będzie to dojrzałość społeczna, czyli jak dziecko sobie radzi w społeczeństwie, tak? W kontaktach między dziećmi, między rówieśnikami, ale też między do, z dorosłymi. Co jeszcze możemy badać? Będziemy też sprawdzać rozwój fizyczny, zarówno dużą motorykę, jak i małą motorykę, które są niezbędne do tego, aby podjąć naukę w szkole. Kolejnym jest rozwój emocjonalny. To jest właśnie to, o czym mówiłam, czy dziecko jest gotowe do tego, żeby podjąć nowe, nowe wyzwania, nowe obowiązki. Rozwój społeczny już mówiłam, rozwój poznawczy, czyli to będzie wszystko to, co dziecko, czego się dziecko uczy, tak? Czyli tutaj będziemy mieć rozwój mowy, język, zasób słownictwa, logiczne myślenie, tutaj będzie matematyka, ciekawość poznawania świata i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystkie, można by było powiedzieć, te przedmioty szkolne to jest rozwój poznawczy, ale też będzie to samodzielność i umiejętności samoobsługowe, które dzieci muszą też nabyć, aby nie były uzależnione. Bo jeżeli dziecko pójdzie do szkoły i będzie uzależnione od tego, żeby pani mu wiązała za każdym razem buty, no to coś tutaj jest nie tak. Oczywiście, że dziecko też się uczy pewnych rzeczy, natomiast im bardziej będzie samodzielne, tym lepiej. No i teraz jak zbadać w ogóle ten, tą gotowość szkolną? Do tego są, służą różne arkusze. Taki arkusz możesz znaleźć już sprawdzony i wielokrotnie przerobiony przeze mnie w moim szkoleniu w masterclassie o gotowości szkolnej. Link tutaj znajdziecie w opisie. Tam jest cały arkusz, bardzo dokładny, tam jest aż dziesięć sfer z różnymi pytaniami po kolei, które robimy z dziećmi, ale również z załącznikami, które możemy od razu użyć. Ja mam, słuchajcie, takie pudełko specjalne do gotowości szkolnej, które, którego używam dwa razy w roku i tam mam wszystko to, czego potrzebuję. Zresztą omawiam to bardzo dokładnie w tym masterclassie. Można oczywiście skorzystać z jakichś innych rzeczy, natomiast moje doświadczenia są takie, że za każdym razem szukanie, wyciąganie materiałów montessoriańskich z różnych, z, z różnych, że tak powiem, działów, z różnych rzeczy, to jest dużo zamieszania, dużo sprzątania, dużo zastanawiania się i tak dalej. Lepiej jest mieć wszystko pod ręką. Kiedy mamy taki arkusz, zaznaczamy na tym arkuszu, jakby sprawdzamy dziecko, tak? Część będziemy wypełniać z obserwacji codziennych, jeżeli znamy dziecko. Część trzeba będzie wypełnić po tym, jak dziecko wykona pewne zadania, czyli na przykład wycinanie nożyczkami, rysowanie i tak dalej, i wypełniamy to punktami. Za każdą pracę jest odpowiednia ilość punktów. W moim arkuszu akurat jest zero, jeden albo dwa. I robimy te same zadania i w październiku, i później do końca kwietnia. I na tej podstawie wypisujemy gotowość szkolną. Taki arkusz jest ustawowo już przygotowany, jakby może nie, nie sam arkusz, ale wzór arkusza, który mm, mówi nam, co powinno się zawrzeć w, tej, w opisie tej gotowości szkolnej. I teraz badając te wszystkie obszary, my spokojnie jesteśmy w stanie właśnie zrobić taki opis, bo tam są mocne obszary, co wymaga wsparcia i jakby taką informację o tym, co należy zrobić, aby wesprzeć ten, ten obszar, jeżeli są jakieś, jakieś trudności u danego dziecka. Także to wszystko powinno się znaleźć w gotowości szkolnej. My tę gotowość szkolną powinniśmy obligatoryjnie przekazać rodzicom do końca kwietnia. Natomiast tak jak mówiłam na samym początku, yy, uważam, że ważniejsza, chociaż skrótowa gotowość szkolna yy, po pierwszym badaniu też powinna zostać przekazana rodzicom, żeby rodzice mieli możliwość zadziałania razem z nami, żeby wesprzeć dziecko właśnie w tym procesie przygotowania do szkoły. I teraz co dalej się dzieje z taką gotowością szkolną? Rodzic ma obowiązek otrzymać taką gotowość, natomiast nie ma obowiązku przekazać jej do szkoły. Wiem, że w niektórych szkołach jest taki obowiązek, że trzeba złożyć arkusz gotowości szkolnej właśnie jak dziecko jest przyjmowane do szkoły. Natomiast szkoła nie ma takiej możliwości prawnej, żeby wymagać. Oczywiście placówki prywatne wią- jakby może nie wiążą, ale działają według swoich różnych wewnętrznych też ustaleń. Natomiast uważam, że ta gotowość szkolna rzeczywiście powinna zostać przekazana placówce, dlatego że nauczyciel, który obejmuje opieką dziecko, będzie miał już taką dobrą podstawę do tego, żeby wiedzieć, z czym pracować z dzieckiem. Bo teraz wyobraźcie sobie, że dziecko idzie do pierwszej klasy, do nowej szkoły i nauczyciel musi od nowa poznawać dziecko. To jest kolejny czas, który traci na to, aby poznać dziecko, które już zostało, można powiedzieć, opisane przez innego nauczyciela. Każda informacja o dziecku, każda opinia, każda, każda informacja od specjalistów jest ważna, jeżeli posyłamy dziecko do nowej placówki, z tego względu, że nauczyciel nie musi tracić czasu na to, żeby poznawać dziecko. Może skorzystać z wiedzy, która już jest spisana na temat danego dziecka. Także jeżeli jesteście rodzicami, to ja bardzo Was zachęcam do tego, aby rzeczywiście przekazać opinię gotowości szkolnej do szkoły, bo to bardzo ułatwi i skróci proces poznawania Waszego dziecka. I tak jak mówię, nauczyciel od razu będzie mógł zadziałać, jeżeli się okaże, że któryś obszar był taki no nie do końca wypracowany, to wtedy może się nauczyciel skupić właśnie na tym obszarze. A my jako rodzice, przekazując taką informację, możemy też trochę bardziej wymagać, żeby nauczyciel się właśnie na tym skupił. Także to, słuchajcie, zawsze jest z korzyścią dla dziecka. Jeżeli masz ochotę, jeżeli y, potrzebujesz wsparcia, to ja Ciebie bardzo serdecznie zapraszam do masterclassu o gotowości szkolnej, w którym zdradzam swoje patenty na to, jak łatwo, prosto i przyjemnie przeprowadzić tę diagnozę, ale także jak maksymalnie skrócić czas pisania opinii, ponieważ wszyscy wiemy, nauczyciele, że pisanie opinii jakiejkolwiek o dziecku zawsze zabiera dużo czasu. Natomiast żyjemy w takiej dobie, że można to sobie bardzo łatwo usprawnić. I tymi moimi narzędziami i gotowymi rozwiązaniami Pokażę Tobie, jak w dosłownie dziesięć minut napisać opinię o każdym dziecku. Także zapraszam Ciebie, link do tego szkolenia, do tego masterclassu, który jest od razu gotowy już do obejrzenia, ponieważ to się już odbyło na żywo, dostaniesz właśnie zaraz po zakupie. Także zachęcam Ciebie, nie marzec, tylko kwiecień jest miesiącem, w którym musimy przekazać naszym rodzicom arkusz gotowości szkolnej, opinię gotowości szkolnej, żeby nasze dzieci miały wszystko to, czego im potrzeba do dobrego pójścia do szkoły. No dobrze, moi drodzy, to jest wszystko, co chciałam Wam przekazać właśnie w tym, w tym podcaście. <laughs> Mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne, będzie to dla Was wspierające. Dziękuję Wam za ten wspólny czas i zapraszam do kolejnego podcastu, w którym już przygotowałam dla Was opowieść. Słuchajcie, kilka kolejnych podcastów będą to opowieści, także do usłyszenia w kolejnym odcinku.